Dobry wieczór Państwu. <clears throat> Na pewno jesteśmy niepocieszeni, bo przegraliśmy drugie spotkanie z rzędu. Drugie spotkanie z rzędu, gdzie jesteśmy drużyną lepszą i, i tylko bramki się nie zgadzają. Niestety za fajerwerki nikt nam nie da punktów. Tak na gorąco mogę tylko powiedzieć, że na pewno było sporo emocji. Nie będę się wypowiadał, bo nie widziałem sytuacji odnośnie rzutu karnego. Natomiast ta sytuacja mm, długo trwała, przeciągnęła się na pewno decyzja sędziego i, i trochę, trochę emocjonalnie mm, siedliśmy, bo jednak, jednak decyzja była podyktowana y, naszą dominacją i ta sytuacja mm, pewnie miałaby wpływ na to, jakby się ten mecz skończył, ale skończył się tak, że przegraliśmy. Mm, gratuluję zwycięstwa drużynie z, z Olsztyna. Myślę, że przebywali przez cały mecz w obronie niskiej i, i strzelili dwie bramki, więc im gratuluję. Pierwsza bramka Filipa Wójcika na pewno dużej klasy, rzut wolny, bardzo ładna bramka i od tak weszliśmy słabo w mecz. Później Skra przejęła dominację i myślę, że hmm, zawodnicy zrobili bardzo dużo, żeby wygrać to spotkanie. Na sucho, statystycznie, strzałów na bramkę dwadzieścia jeden, dwanaście rzutów rożnych, pewnie bardzo dużo wejść w pole karne. Expected goals pewnie będzie około czterech, także myślę, że to są statystyki, które pokazują, że zespół zrobił naprawdę sporo, żeby ten mecz wygrać. Yy, trudna podróż przed nami, ale mm, paradoksalnie po tej porażce zespół się pewnie jeszcze bardziej scementuje i, i musimy się jak najszybciej odbić. Przed nami mecz z Kaliszem. Dobry mecz na to, żeby pokazać, że Skra mm, dobrze gra w piłkę i wygrywa mecze. I myślę, że tyle. Dziękuję bardzo.
No my się od samego początku jakby, może zacznę tak, początek meczu, <clears throat> dobre, dobre wejście w mecz i realizacja jakby założeń do, do momentu strzelenia bramki. Paradoksalnie ta bramka powinna nas popchnąć do przodu, powinniśmy jeszcze grać odważnie, jeszcze bardziej reagować w wypchnięciu i skakać. Jeżeli chodzi reagować na, na wysokie podejście do przeciwnika, a tak się nie stało, jakby straciliśmy kontrolę nad tym spotkaniem, jeżeli chodzi o aspekty piłkarskie i <clears throat> no i niestety ten mecz nie wyglądał tak, jakbyśmy chcieli, tak jakbyśmy chcieli pod względem piłkarskim, pod względem grania w obronie i to trzeba sobie szczerze powiedzieć.
Cieszymy się bardzo, jeżeli chodzi o punkty, bo to jest w piłce nożnej najistotniejsze i to jest kluczowe, te punkty zdobywamy, ale na pewno nie cieszymy się ze stylu i z meczu, który zagraliśmy, bo trafiliśmy na przeciwnika, wiedzieliśmy od samego początku, robiąc analizę, przygotowując się do tego spotkania, że gramy system na system i zespół jakby poukładany, bardzo mądrze zbudowany i poruszający się w odpowiedni sposób po boisku. Mieliśmy z tym, nie ma co ukrywać, problemy, ale samo podejście, emocje, jakby poziom emocjonalny, zaangażowanie, to jak yy, można powiedzieć tymi emocjami wypracowaliśmy ten końcowy, <clears throat> końcowy wynik, to cieszy, ale jeszcze raz powiem, nie chcemy opierać gry Stomilu Olsztyn na emocjach, tylko chcemy opierać grę Stomilu Olsztyn na jakości, umiejętnościach pomysłu, pokazywać pomysł na granie.
Dziękujemy. Pytania do trenera?
Ja mam, jak będzie wyglądał mikrocykl teraz przygotowania do tego ciężkiego tygodnia? Dwa wyjazdy, najpierw Wronki, później Stężyca.
No na pewno jutro to nie, nie, nie mamy dnia wolnego, tak? Jutro normalnie rano dla części zawodników regeneracja, dla, dla, dla pozostałych trening wyrównawczy. Poniedziałek e, norm, jakby pracujemy normalnie, wtorek wyjeżdżamy do Wronek i dla nas jakby mm, przygotowanie się do meczu z Lechem dwa Poznań zaczyna się już teraz i w tym momencie będziemy jakby już pracować nad, nad tym, by ten mecz wygrać, bo taki jest nasz cel i nad tym, by ten mecz zagrać na dużo lepszym poziomie, jeżeli chodzi o aspekty piłkarskie, bo, bo nas na to po prostu stać i dlatego <clears throat> chcę, żeby zespół pokazywał to, na co go stać i to będziemy robić w tym najbliższym czasie.